No dobra. Czyli możemy teraz zagrać. Gramy w Skywars, <laughs> najmilszą grę dla małych dzieci. Jestem najlepszy. Ej, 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 ej! Nie słyszałeś tego, że jestem najlepszy? Rozumiesz to? Jestem najlepszy. Nie rób tego! Proszę, nie! Nie! Bra. Za tobą, za tobą, za tobą. Aaaa! Co jest? Co to było? No. No, jestem najlepszy w tą grę. Tamtą rundę oczywiście jak zawsze wygrałem. <laughs> Ja już, ja już nie rage'uję w tej grze. To jest po prostu gierka dla dzieci, tak. To jest po prostu gierka dla dzieci. Dzieci powinny być nielegalne. <laughs> Oczywiście żartuję, żartuję, bez przesady. Nie, nie. O, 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 o. Godbridge, Godbridge. Udało się, udało się. Spodziewałem się. Aaaa! Biegnę na niego. Siurek! Siurek! Yo, jesteś gejem, jesteś gejem! Jesteś gejem! <laughs> Ej, nie mam leveli, nie mam leveli! To jest nielegalne, to jest nielegalne! Tak nie powinni robić. Tak. Ej, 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 to jest nielegalne, rozumiesz to? To jest nielegalne. Przestań strzelać z tego łuku, gejuchu! Co za gej? <laughs> Co za gej? Kocham tą grę, tak, tak! Nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie! Skibidi toilet. Goni mnie, goni mnie! Nie zezwalam, nie zezwalam! Jesteś gejem, jesteś gejem, jesteś gejem! Ja pierdzielę, nie mogę z tymi graczami, oni grają jak takie geje. Czemu tak poważnie? Nie! Wykotkalam, wykotka... O! Tylko ja tak umiem, tylko ja tak umiem. Ziomek zabił gościa. To jest nielegalne, to jest nielegalne. No czemu on mi zabił tego go... Yo!
Flint and Steel. Jak patrzę na tą grę, to mi się żygać chce, nie? Buongiorno. Buongiorno latino. Latino, latino. Latino, buongiorno! Buongiorno latino! Latino zapataritos. Jaka strefa profesjonalna! Profesjonalna strefa! Strefa, strefa. Nie, ale wygramy dzisiaj Bedwars. To jest jedyny tryb, na który sobie radzę.
Ale ja umiem Telly Bridge.
Siemano. Wykotkalaj! O, o. Jo, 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 łóżko, łóżko. Nie mogę na to siadać, nie! Strefa, strefa! Dobra, ziomek, myślisz, że ja nie wiem, że ty masz firebola? Kretynie zarąbany! Mogłeś go użyć, żeby mnie uniknąć zamiast, kurde... Aaaa! Jak można używać tego samego żartu od kilku filmików? A jestem najlepszym graczem Minecraft. A jestem najlepszym graczem Minecraft. Yo. Za każdym razem jak przychodzę do tej gry, to, to mam depresję. W jakiejkolwiek minigrze, nie? Zaraz spadnę. <laughs> No nie mogę, no! Co za zarąbany farciarz, nie? Aaaa! Wega, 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 wega. Wykotkalarz! Wykotkalarz! A! No i, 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 i. Spokojnie. <laughs> Spokojnie. A! Uderzyłem go, uderzyłem go. Ale on jest słaby.
Oh my God!
Ja z nim umierałem, ja, ja przez niego umierałem. Nie mogę. Jak, jak można umierać od takich nobów?
Ostatnie dni wakacji. Eee. Ej, w sumie to by był dobry tekst do jakiejś piosenki. To był dobry jakiś tekst jakiś do piosenki, nie? Ostatni dzień wakacji. Świnia. Ja mam drewniany miecz, a on ma kamienny. Nie podoba mi się to. Jaka strefa? Strefa! Bombardier! I'm better. I'm stronger. I'm fucking... Yy, kumulala. Kumulala, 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 swesta. Podwójne hity! Yo! Jak się robiło T N T jumpy? Kto to robi? Kto, kto robi w ogóle ten most? Jaki gówniany? Powinien być o wiele niżej. O, wygrałem. Yo, yo, yo. A S M R. O kurde! Ej, zupę wylałem!